No dzień dobry raz kochani, w dzisiejszym odcinku Eva w ogrodzie chciałabym Wam pokazać, jak pędzę swoje jaskry zimą. W zeszłym roku pędzenie jaskrów zaczęłam na samym początku marca, bodajże 3 marca. Jednak nie do końca byłam zadowolona z efektów. Moim zdaniem te jaskry było stać na więcej. Nie podobał mi się za bardzo efekt, jaki uzyskałam samodzielnie właśnie sadząc jaskry z cebulek. Dlatego w tym roku postanowiłam pędzić je nieco wcześniej. I o tym właśnie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was serdecznie. Dzisiejszy odcinek zaczynam trochę nietypowo, bo można powiedzieć od końca, pokazując Wam, jak moje jaskry wyglądają 3 tygodnie od czasu, kiedy zaczęłam je pędzić. Teraz mamy drugą połowę stycznia. Ja wysadzałam je, zaczęłam je pędzić pod koniec grudnia. Jednak chciałabym, żebyście zobaczyli cały ten proces, jak to wyglądało, jak się obchodzić z takimi jaskrami od początku do końca, dlatego do tego widoku jeszcze wrócimy. Pokażę Wam tu z bliska, jak wyglądają te jaskry i oczywiście opowiem, co dalej z nimi będę robić. Ale zanim to spójrzcie, co robiłam z moimi jaskrami na samym początku, czyli 3 tygodnie temu, na samej końcówce grudnia. Sadzenie jaskrów rozpoczynamy kilka godzin wcześniej, ponieważ musimy je namoczyć. Cebulki, które dostajecie, tak, te bulwki jaskrów, które kupujecie w sklepach, one mają postać właśnie takich wysuszonych bulwek, takich jakby pazurków, tak? A my chcemy, żeby one wyglądały mniej więcej w ten sposób, tak? Czyli musimy doprowadzić do tego, żeby właśnie te pojedyncze takie pazurki, które wystają przy tej bulwce, żeby one tak ładnie nam nabrzmiały, napuchły, nabrały tej objętości. W związku z tym wcześniej namaczamy je w wodzie. Takie namaczanie trwa od 2 do 4, czasami 6 godzin. Tak naprawdę to zależy od tego, w jakiej kondycji przychodzą do Was te cebulki jaskrów, jakie kupiliście, jak bardzo, w jakim stopniu są wysuszone. To sprawdzicie na oko. Jeżeli tak jak tu widzicie u mnie, już one się robią takie właśnie fajne, nabrzmiałe, tak zwiększają znacznie swoją objętość, to już jest znak, że możemy je sadzić. Jeżeli chodzi o podłoże, to ja stosuję taką mieszankę.
Podłoża takiego do pikowania i do wysiewów. To jest fajne takie podłoże przepuszczalne, takie wiecie, już bogate w składniki odżywcze. I słuchajcie, wermikulit. Tak, wermikulit o takiej bardzo, bardzo drobnej frakcji, takiej dosłownie jak piaseczek, tak? I mieszam to mniej więcej w takiej proporcji 1 do 1. Dlatego, że cebulki jaskrów są wrażliwe na nadmiar wilgoci, na takie podgniwanie. To jest właśnie często taki problem, jeżeli sadzimy właśnie jaskry, że cebulki mogą nam podgniwać. Brak wilgoci z kolei no też nie jest dobry, bo cebulka nie może się rozwijać i nie może kiełkować. Zastosowanie wermikulitu spowoduje właśnie takie bezpieczeństwo naszej cebulki jaskra, ponieważ wermikulit ma takie właściwości, które pozwalają mu na takie magazynowanie wody, czyli nadmiar wilgoci będzie pochłaniał, natomiast jeżeli tej wilgoci będzie zbyt mało, on będzie ją oddawał. To różni wermikulit od perlitu. Perlit, który też często dodawany jest właśnie przy różnego rodzaju rozsadach, on ma za zadanie tak rozluźnić glebę, ale nie ma właśnie takich właściwości hydroponicznych jak wermikulit. Doniczka jest już gotowa, w takim sensie, że no wsypałam już podłoże wymieszane z wermikulitem. To jest dosyć duża doniczka, tak, bo jak widzicie, to jest ta taka doniczka P9. W zeszłym roku wysiewałam, pędziłam tak swoje jaskry w takich multipaletkach. Potem, kiedy one mi już podrosły, to się zbiegło z taką dużą ilością pracy w ogrodzie. I ja troszkę za późno je właśnie przesadziłam do większych doniczek. W międzyczasie gdzieś tam, wiecie, no zapomniałam ich podlać, one mi się przesuszyły, to je potem gdzieś tam przelałam. No i uważam, że to nie był dobry pomysł, żeby sadzić je w takich malutkich multipaletkach. Ja, jak widzicie, sadzę pojedyncze bulwki do pojedynczych doniczek, ale tak naprawdę moglibyście tu wsadzić 2, 3, a na upartego nawet 4 jaskry i potem je przesadzać, jeżeli właśnie jesteście ograniczeni miejscem. Moje parapety są wolne, także spokojnie w domu, kiedy będę czekała na te pierwsze kiełki w tej wysokiej temperaturze, Znajdę dla nich miejsce bez problemu, nawet jeżeli właśnie będę je sadzić pojedynczo. Natomiast później, kiedy wyniosę je właśnie do zimnego szklanego domku, do zimnej szklarni, tak, tam dysponuję miejscem, nie muszę się ograniczać, dlatego ja sobie sadzę pojedynczo, żeby moje jaskry miały miejsce na rozbudowanie systemu korzeniowego. To, że akurat w tym roku wybrałam taki, a nie inny sposób na sadzenie jaskrów, to jest taki troszeczkę eksperyment zrodzony tak jakby z tego, że jaskry to są takie rośliny takiej chłodnej, rześkiej, wiosennej pogody. I one najlepiej kwitną i najlepiej rozwijają się właśnie w takich nie za wysokich temperaturach, takich wiosennych temperaturach. Wytrzymują takie przymrozki do około minus 5 stopni. Mówię to o liściach, nie mówię tu oczywiście o pąkach kwiatowych, bo już pąki kwiatowe przymrozków nam nie tolerują, ale liście jak najbardziej, mówię, do tych minus 5 spokojnie nam wytrwają, nic im się tam takiego wielkiego nie powinno stać. Dlatego ja już teraz pod koniec grudnia zacznę je właśnie pędzić w domu w takiej wysokiej temperaturze, a potem właśnie wyniosę je do szklarni, do szklanego domku, do szklarni i tam już niech one sobie właśnie ładnie rosną, niech w tym chłodzie budują sobie piękny system korzeniowy, bo wtedy właśnie będą bardziej się budowały na dole niż na górze, a w te dni, kiedy słońce będzie nagrzewało mi szklarnię, również i ta górna część, tak, czyli liście będą gdzieś tam mi rosły. Moje jaskry są już posadzone. Powsadzałam również znaczniki, podpisałam, żeby wiedzieć później, jaka odmiana jest w jakiej doniczce. No i teraz muszę je podlać, tak? Będę je podlewała od dołu, tak jak podlewam większość swoich rozsad, czyli wleję wody do tacy i pozwolę, żeby doniczki po prostu poprzez takie podsiąkanie nasiąkły mi właśnie wodą. I jeszcze troszeczkę spryskam po wierzchu. Moje jaskry są już napite, <laughs> zarówno od dołu, jak i spryskane od góry, taką delikatną mgiełką. Teraz wylądują na parapecie w pokoju i będą sobie w takiej właśnie pokojowej temperaturze czekać, znaczy ja będę czekać, tak, aż moje jaskry zaczną wypuszczać zielone kły. Wtedy oczywiście Wam je pokażę, jak to wygląda, jak ten proces wygląda. Nie przykrywam ich ani żadną jakąś taką przezroczystą kopułką, tak, ani jakąś, powiedzmy, folią spożywczą, ponieważ mam duże doniczki. Duża doniczka, przez to, że tu jest dużo podłoża, te podłoże jest ładnie podsiąknięte, tu dłużej będzie zachowana ta wilgoć. Poza tym dodatek wermikulitu również jeszcze powoduje, że no, te doniczki nie będą tak szybko przesychać. A dlatego, no mówię, ja nie muszę przykrywać ani tą folią, ani tą kopułką. W zeszłym roku, kiedy miałam właśnie takie bardzo małe multidoniczki, nakrywałam taką właśnie przezroczystą, plastikową, no taką, wiecie, taką kopułką, tak, żeby ta wilgoć tak szybko nie odparowywała, żeby moje jaskry się nie przesuszały, ale no mówię, przy jaskrach ta regulacja tej wilgotności jest bardzo istotna również w tą drugą stronę, czyli nie może być za wilgotno, ponieważ one mają taką tendencję do podgniwania. Myślę, że tak jak są teraz, czyli nie są niczym przykryte, że taka opcja tu się sprawdzi, że wilgoć będzie utrzymana i że jaskry ładnie zaczną startować. Zgodnie z moim założeniem, moje jaskry nie potrzebowały żadnych kopułek, żadnych pokrywek. One sobie doskonale radziły w domu na parapecie. Ten parapet znajdował się w mojej sypialni, gdzie nie jest za wysoka temperatura. Tam jest mniej więcej około 20 stopni. Czasami kapkę więcej, czasami kapkę mniej. Niemniej miejsce, w którym stały, przy samym oknie, na parapecie, jest ciut chłodniejsze, ponieważ ciągnie ten chłód, że tak powiem, od szyby. Pamiętajcie, że jaskry to takie trochę księżniczki, no i one nie lubią mieć ani za ciepło, ani za zimno, kiedy zaczynają startować. To samo, jeżeli chodzi o tą wilgotność, o której właśnie mówiłam na poprzednich materiałach. Po mniej więcej, tak powiedziałabym, 2 tygodniach od momentu, kiedy zaczęłam pędzić moje jaskry, część z nich zaczęła już pokazywać te takie dzióbki, takie kiełki, tak, czyli takie zielone wypustki. No, generalnie widać było, że one zaczynają się budzić. Niekiedy było widać też troszkę takich białych korzonków, ponieważ ja, tak jak widzieliście, nie przysypywałam jakoś za bardzo tych pazurków, tych bulwek. Dzięki temu mogłam obserwować, co tam się dzieje z tymi jaskrami. No i cóż, kiedy tylko właśnie zaczęły się pojawiać te zielone kiełki, nie czekałam, aż wszystkie będą na takim podobnym etapie, tylko te, które już zaczynały puszczać delikatnie listki, rozwijać się tak troszeczkę te dzióbki, wynosiłam sukcesywnie właśnie tu do szklanego domku, czyli do tej mojej takiej szklarni.
w której temperatura jest zawsze tak może stopień, może dwa wyższa niż na zewnątrz. Na pewno plusem jest to, że to jest osłonięte od wiatru, tu nie pada na to deszcz, śnieg i tak dalej, czyli warunki są super. Taki chłód dla jaskrów jest jak najbardziej wskazany. One wtedy pięknie budują, słuchajcie, swoją bryłę korzeniową i mimo że one po wyniesieniu tu, no nie widać jakiejś takiej większej aktywności, <laughs> powiedzmy, w tej zielonej części, czyli w tych tu listkach, w tej części nadziemnej, ale zapewniam Was, że pod spodem buduje się przepiękna bryła korzeniowa. Jak widzicie, moje jaskry budziły się w takim naprawdę bardzo różnym tempie. Niektóre szybciej, niektóre trochę wolniej. Szybciej chyba wschodziły te, które wykopałam samodzielnie ze swojego ogrodu. Te, które kupiłam, czyli nowe bulwki, potrzebowały troszkę więcej czasu. Jednak każdy z nich wsszedł. Tak naprawdę mogę powiedzieć, że nie miałam żadnych cebul, żadnych bulw, żadnych tych pazurków, które by nie zaczęły startować, tylko robiły to w różnym tempie. Dlatego też nie powędrowały jednocześnie wszystkie do szklarni takim jednym rzutem, ale wynosiłam je sukcesywnie, kiedy właśnie już widziałam, że zaczynają się otwierać kiełki, że zaczynają właśnie puszczać te listki, wynosiłam jaskry do szklarni. Część jaskrów, które tu też ze sobą przyniosłam, trzymam jeszcze cały czas w domu, ponieważ najwidoczniej potrzebują one dużo więcej czasu, żeby się wybudzić. Tu, jak możecie sobie zauważyć, o w tym miejscu zaczyna się budzić ta spóźnialska <laughs> cebulka, ten pazurek, tak, jaskra. Podobnie jest tu z tymi innymi. Tu dopiero takie, słuchajcie, o zobaczcie, taka biała wypustka, która da zaczątek, ten taki zielony kiełek nam wyjdzie i później będą listki. Dlatego one zostały przyniesione tu do szklarni tylko na potrzeby wideo, ale jak już skończę nagrywać dla Was ten odcinek, one powędrują z powrotem do domu w ciepło na parapet. Kiedy wynosiłam swoje jaskry, one na górze tą część nadziemną miały kapkę mniejszą, tak? Akurat właśnie w tym okresie, kiedy powędrowały tu do szklarni, pogoda była taka sprzyjająca, ponieważ mieliśmy parę dni słonecznych, tu się robiło dosyć ciepło, wieczorem temperatura nie spadała tak bardzo. Miało to naprawdę, słuchajcie, świetne warunki, dlatego zaraz Wam coś pokażę. Nie dość, że rozwinęły tą część taką właśnie nadziemną, to jeszcze zobaczcie, Co ja tu mam? Moje jaskry zbudowały już tak dużą bryłę korzeniową, że korzonki zaczynają przerastać doniczkę. Tu kolejny przykład tego, że właśnie taka chłodna temperatura tu w szklarni tym jaskrom naprawdę służy, bo spójrzcie, malutka część nadziemna tych listeczków, one dopiero co zaczęły się otwierać, a już pod spodem, jak widzicie, o, tu wystają korzonki. Znaczy się, że bryła korzeniowa się rozrasta, że ta cała siła, to wszystko, ta cała energia z tej cebulki, z tych pazurków idzie właśnie w korzeń. Tak więc, jak widzieliście, jaskry, które sobie tu siedzą w tej szklarni, w tym szklanym domku, nabierają takiej, jak ja to mówię, mocy urzędowej, tak, nabierają masy, jeżeli chodzi o bryłę korzeniową. Ja nie poświęcam im tu zbytnio uwagi. Pilnuję tylko, żeby były delikatnie wilgotne, ale oczywiście nie przelane, bo nie chciałabym, żeby moje bulwki, żeby moje jaskry mi zgniły, aby ziemia była lekko wilgotna. Tą wilgotność kontroluję po prostu czy palcem, czy hydrometrem. Sprawdzam, żeby było delikatnie wilgotno, ale nie za mocno, ponieważ nie ma jeszcze takich dni słonecznych i słuchajcie, nie obawiam się za bardzo, żeby mi tu one zbyt mocno przesychały. Jako że w przyszłym tygodniu bodajże zapowiadają u nas takie większe przymrozki, gdzie temperatura będzie spadać więcej niż -5, będę musiała wtedy swoje jaskry troszeczkę otulić agrotkaniną. No będę musiała im poświęcić jednak, słuchajcie, troszkę uwagi. Nie mogę ich tu tak całkowicie zostawić samych sobie, ponieważ one tak do -5 sobie tu świetnie będą radziły, ale jeśli temperatura będzie już spadać kapkę poniżej, no to mogą mi się zmarnować. No dobrze, słuchajcie, jeżeli chodzi o temat takiego wczesnego pędzenia jaskrów, to myślę, że to by było na tyle. Na ten moment powiedziałam wszystko, co tu zrobiłam, żeby właśnie mieć już takie śliczne, podpędzone, młodziutkie jaskry. To, że one stoją tu w tym szklanym domku, w tej szklarni, to jest niewątpliwie olbrzymia zaleta, ponieważ odpadnie mi problem hartowania tych roślin. A jak wiecie, to też zabiera dużo czasu, jeżeli mamy sporo innych roślin na rozsadzie, to te, które możemy właśnie w ten sposób uprawiać, żeby one się samoczynnie hartowały, no to uważam, że warto to zrobić. Ja, tak jak Wam powiedziałam, swoje jaskry zaczęłam pędzić pod koniec grudnia, dokładnie 27 grudnia, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście zrobili to teraz. Oczywiście, jeżeli posiadacie odpowiednie warunki, tak, jeżeli macie czy jakąś szklarnię, czy może jakąś werandę taką oszkloną, Pomieszczenie, w którym generalnie będzie dużo światła, a temperatura będzie, można powiedzieć, taka jak na zewnątrz, no kapkę wyższa. Jeżeli nie macie takiego miejsca, gdzie właśnie Wasze jaskry mogłyby sobie rosnąć w bryłę korzeniową i mieć takie optymalne warunki, właśnie dużo światła i dosyć no, temperaturę taką, mówię, do -5, jeżeli chodzi o ujemne temperatury omrozy. No i przede wszystkim, żeby były osłonięte, tak, od wiatru, od jakichś, nie wiem, opadów, tak, innych tego typu czynników atmosferycznych, to jeszcze tego nie róbcie. Pędzenie jaskrów teraz w domu na parapecie, uważam, nie jest dobrym pomysłem. Im będzie tam za ciepło, jest po drugie zbyt mało jeszcze światła, jaskry się Wam wyciągną, te sadzonki będą takie wątłe, rachityczne. No i to nie będzie to, co chcemy osiągnąć. No dobrze, kochani, w dzisiejszym wideo to już wszystko. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do uprawy tych przepięknych kwiatów, bo uważam, że jaskry są warte tego odrobiny, tego takiego wysiłku. Oczywiście, jeżeli macie warunki, tak, żeby sobie pozwolić na takie wcześniejsze pędzenie tych jaskrów. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek i liczę na kciuczki w górę. Jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, to również zachęcam Was do subskrypcji. I zapraszam Was również na mój Instagram. Tam jako Ewa w ogrodzie praktycznie codziennie się Wam pokazuję, codziennie pokazuję jakieś migawki z mojego ogrodniczego życia i tam też dzielę się z Wami swoją taką ogrodniczą wiedzą. Zapraszam Was również na stronę www.ewawogrodzie.pl, pisane przez V. Tam właśnie w styczniu, od stycznia ruszyła przedsprzedaż dalii. Tam znajdziecie dalie i nie tylko. Dlatego warto, myślę, też tą stronę odwiedzić. Jeszcze raz dziękuję Wam, kochani, za dziś. No i co, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Pa, pa!